W tej lekcji dodamy animację do slajdów utworzonej wcześniej prezentacji. Będziemy tutaj animować następujące typy obiektów: tekst, obraz, tabelę. W dodawanych animacjach wykorzystamy zarówno proste dodanie tekstu animacji, jak i animację niestandardową. W animacji obrazka wykorzystamy jednocześnie dwa efekty animacji, efekt wejścia i efekt wyróżnienia. Dowolny obiekt na slajdzie można zaanimować na różne sposoby. Aby szybko zastosować animację dla obiektu, należy wykonać następujące kroki. Wskaż kursorem myszy i kliknij wybrany obiekt, dla którego ma zostać zastosowana animacja. Wskazujemy kursorem myszy obiekt i naciskamy raz lewy przycisk myszy. Wskaż kursorem myszy i kliknij w kartę Animacje. W grupie Animacja wskaż kursorem myszy i kliknij przycisk Więcej. Przejrzyj dostępne animacje. Wybierz z wyświetlonej listy interesującą Cię animację, następnie naciśnij lewy przycisk myszy. Animacja została wybrana. Jeśli obiekt miał już wcześniej dodaną animację, to po kliknięciu w przycisk Więcej i wybraniu polecenia Brak spowoduje wyłączenie tej animacji. Aby dodawać animację do slajdów, musimy przełączać się, przełączyć się do widoku normalny. To akurat na tym widoku pracuję. W panelu po lewej stronie, w karcie slajdy, klikamy kolejno na slajdach, do których chcemy dodać animację. Slajd tytułowy pozostawimy bez animacji. Dodawanie animacji rozpoczniemy od drugiego slajdu naszej prezentacji. Wskażę teraz kursorem myszy drugi slajd, nacisnę raz lewy przycisk myszy, żeby się przełączyć do tego slajdu. Dla slajdu plan prezentacji chcemy uzyskać następujący efekt. Tytuł nie jest animowany, zawartość slajdu przylatuje po jednym akapicie z prawej strony. Aby dodać animację tekstu, wykonujemy następujące czynności. Klikamy wewnątrz pola zawartości slajdu. Pole z zawartością zostało zaznaczone. Klikamy teraz w kartę Animacja. Następnie w grupie Animacja klikamy w przycisk Więcej. Wybieramy opcję Przylot. Wskazuję, nacisnę raz lewy przycisk myszy. Kolejną czynnością będzie kliknięcie w polecenie Opcje efektu.
i wybieramy opcję od prawej. Wskazujemy i klikamy w tą opcję. Aby przylot każdego elementu w trakcie pokazu nie wymagał od nas kliknięcia myszką, w oknie okienko animacji, najpierw kliknę w, w tą opcję okienko animacji, znajduje się ona w grupie animacja zaawansowana. Klikamy w ten przycisk z czarną strzałką skierowaną w dół. Ten przycisk znajduje się obok animacji, którą wybraliśmy. Po kliknięciu rozwinie się lista i na tej liście wybierzemy opcję po poprzednim. Wskazujemy, naciskamy lewy przycisk myszy. Opcja została wybrana. Klikam, kliknąłem teraz czwarty slajd, gdzie znajduje się element graficzny, który będę animował. Na tym slajdzie chcemy uzyskać następujący efekt. Tytuł nie jest animowany, obraz przedstawiający mapę staje się coraz bardziej widoczny, a po pojawieniu się wykonuje obrót trzysta sześćdziesiąt stopni. Dla obrazu zostaną zatem zastosowane dwie animacje: efekt wejścia i efekt wyróżnienia. Zaznaczę teraz animację, obraz yy, po zaznaczeniu. Klikamy w kartę animacje i wybieramy polecenie więcej efektów wejścia. Teraz kliknę przycisk więcej, więcej efektów wejścia, klikamy. Na liście wskazujemy i klikamy w polecenie zanikanie. Efekt zanikanie, następnie OK. Efekt został wybrany. Można tutaj kliknąć, wywołując opcję okienka animacji, można kliknąć i odtworzyć tę animację, zobaczyć, jak ona będzie wyglądać. Klikamy w przycisk ze strzałką obok animacji, którą dodałem. Robimy to w okienku animacji. Po kliknięciu wybieramy opcję Rozpocznij po poprzednim. Zaznaczamy ponownie nasz element graficzny, umieszczając na nim kursor, naciskając raz lewy przycisk myszy. Aby dodać teraz kolejną animację dla tego obiektu, należy wskazać kursorem myszy i kliknąć w przycisk o nazwie Dodaj animację.
Następnie z grupy Wyróżnienie wybieramy efekt o nazwie Obrót. Wskazujemy, naciskamy lewy przycisk myszy, aby wybrać. Na elemencie graficznym, czyli obrazie przedstawiającym mapkę, użyłem dwóch efektów, dwóch animacji. Animacja slajdów Wykwalifikowani nauczyciele przełączy się na kolejny slajd. Na tym slajdzie chcemy uzyskać następujący efekt. Tytuł nie jest animowany, a tabela wyrasta z dołu slajdu. Umieszczamy kursor wewnątrz tabeli, naciskamy raz lewy przycisk myszy, aby tabela została zaznaczona. Wybieramy kartę animacje, klikamy w przycisk więcej i z grupy efektów wejścia wybieramy efekt ścieranie. Okienko animacji jest cały czas otwarte. Klikamy w przycisk przy efekcie i wybieramy rozpocznij po poprzednim. W tej lekcji wzbogaciłeś utworzoną w poprzednich lekcjach prezentację o animacje, które zastosowałeś dla kilku pierwszych slajdów. Nauczyłeś się animować następujące typy obiektów: tekst, obraz oraz tabelę. Kliknę teraz w kolejny slajd, rodzaje edukacji. Kliknę w polu zawartość i wybiorę z grupy animacji, klikając przycisk więcej, wybiorę z grupy wejście efekt przylot. Następnie kliknę w opcję efektu i wybiorę od prawej. Oczywiście klikając tutaj w przycisk przy efekcie, mamy wgląd do opcji efektu i wybieramy rozpocznij po poprzednim.